Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak właściwie działają farmy grzybów w Don't Starve. Zacznijmy od tego, dlaczego warto je w ogóle budować. Każdy niebieski surowy grzyb odnawia dwadzieścia punktów życia, ale jednocześnie zabiera piętnaście punktów poczytalności. Natomiast przepieczony zielony grzyb odnawia piętnaście punktów poczytalności, więc jedząc po zielonym i niebieskim grzybie zyskujemy dziewiętnaście punktów życia bez strat na poczytalności. Mając około dwudziestu do trzydziestu niebieskich i zielonych grzybów, możemy spokojnie wybrać się na Klausa, Muchosmoka, wszystkich bossów sezonowych czy do ruin, więc plantatory grzybowe są super źródłem jedzenia leczącego. W grze grzyby liczą się jako warzywo, więc możemy je też wykorzystać do gotowania pierogów lub innych dań wymagających warzyw. Aby zbudować plantator grzybowy, potrzebujemy dwóch żywych kłód, pięciu kup i ośmiu sztuk zgnilizny. Żywe kłody możemy otrzymać zabijając drzewców lub, jeżeli gracie Wormwoodem, możecie uzyskać jedną kłodę za każde dwadzieścia punktów życia. Aby zdobyć kupę, polecam zebrać duże ilości kwiatków, jagód lub świetlistych bulb, a następnie je ofiarować świniołakowi, który jedząc każde ofiarowane jedzenie wydali jedną kupę. Świniołaka najłatwiej uzyskać dając świni cztery mięsa potwora lub poczekać do pełni, kiedy to świnie same się transformują. Jeżeli na waszym świecie macie soczyste jagody, czyli te większe krzaki jagód, które przy każdym zbiorze dają aż trzy sztuki owocków, to jesteście ustawieni, bo ten rodzaj jagód gnije w ciągu jednego dnia, więc jest to najszybsze źródło dużych ilości zgnilizny. Jeśli jednak nie macie takiego szczęścia, po prostu poczekajcie, aż wcześniej wspomniane light bulby, jagody czy kwiatki zwyczajnie zgniją. Nasze farmy grzybków niestety jak tylko spadnie pierwszy śnieg, zamienią się w zgniliznę. Dlatego, aby móc się nimi cieszyć cały rok, najlepiej jest je zbudować w jaskiniach. Osobiście polecam zbudować nawet dwadzieścia plantatorów grzybowych, po dziesięć dla niebieskich i zielonych grzybów. Aby posadzić grzyby, możemy użyć, wielkie zaskoczenie, grzybów lub grzybowych zarodników. Jeżeli użyjecie do sadzenia kapeluszy, to po czterech dniach możemy zebrać cztery grzyby, a jeżeli użycie zarodników, otrzymamy aż sześć leśnych kapeluszy. Jednak używanie zarodników wymaga sporo zbędnej zabawy w siatkę na motyle, więc odradzam. Po każdych zbiorach pamiętajcie, żeby posadzić kolejną partię. Po czterech użyciach plantator grzybowy wymaga nawiezienia za pomocą żywych kłód. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że przekonałem Was do zabawy w grzybki. Zapraszam na wieczorne live'y około dwudziestej, gdzie gramy różnymi postaciami. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!